Ostatnio na Facebooku w sponsorowanych wyświetliła mi się stronka zatrzymajfaceta.pl i myślałam, że sobie na ten temat nagram, bo brzmi to dość desperacko i można się pośmiać. Ale potem okazało się, że Anna Szlęzak w sumie ma głowę na karku i nie mam wystarczająco powodów się jej jakkolwiek czepiać. Czytanie jej artykułów sprawiło, że zdałam sobie sprawę z tego, że umrę samotnie. Więc dzisiaj znajdziemy trochę trików na znalezienie sobie chłopaka. Z pomocą przyjdzie nam stronka magazynu Joy. Znalazłam tu sobie artykuł, czego mężczyźni nie lubią w urodzie kobiet. Numer 1. Jeżeli jesteś blondynką, to wiedz, że on nie znosi, gdy decydujesz się na zmianę koloru włosów. Jeżeli jesteś blondynką, czy to się tyczy tylko blondynek w takim razie? Mężczyźni nie lubią, gdy zbyt dużo eksperymentujemy z włosami i co do zasady wolą nasz naturalny kolor. Tak lepiej. Nie wiem czemu, ale według mnie idealnym opisem tej fryzury jest wyglądam, jakbym lubiła anime. Punkt drugi. Czarne, mocno brązowe usta dla mężczyzn w takich kolorze wyglądamy zbyt demonicznie. Zdecydowanie wolą jasne kolory, czerwony, różowy czy pomarańczowy oraz pomadki tego rodzaju szminki lepiej zostawić na inne okazje niż pierwsza randka. Niestety nie mam czarnej albo mocno brązowej szminki, ale mam fioletową, która też jest ciemna. Nie wiem, czy to widać już, ale przez 19 lat mojego życia zdecydowanie bardziej wolałam spać dłużej niż być atrakcyjną, więc to wszystko byłoby teraz o wiele łatwiejsze. Czy już wyglądam jak antychryst? Punkt trzeci. Mężczyźni lubią proste włosy u kobiet, jednak nie do przesady. O wiele bardziej podobają im się fryzury, które nie wyglądają jak wyprasowane prostownicą. Niestety nie posiadam czegoś takiego jak prostownica, ale na pomoc przychodzi nam artykuł 8 fryzur, które nie podobają się facetom. I wreszcie coś, co mogę zrobić. Messy bun. Przecież napisane jest, że zrobienie go wcale nie zajmuje kilkunastu minut, to kilkunastu minut. Znowu moje elfie uszy. Zbyt dużo różu na policzkach. Owszem, delikatnie zaróżowione policzki to idealne dopełnienie pięknego i kobiecego makijażu, jednak należy zachować tu pewien umiar. Według mężczyzn przesadnie różowe policzki kojarzą im się z porcelanową lalką i uważają je za zbyt krzykliwe. Niezadziwiająco okazuje się, że nie mam czegoś takiego jak róż, ale mam alternatywę. Piękna. Mogę z tego zrobić cosplay diwy.
Niesamowity postęp. Już czuję się bardziej atrakcyjna. Mam wrażenie, że miłość już za kilka sekund zapuka do mych drzwi. Następny podpunkt. Mężczyźni nie są fanami kresek w wersji XXL. Zwłaszcza w innym kolorze niż czarny. Odpuśćmy sobie więc zbyt mocne makijaże i eksperymentowanie z kolorami. I tutaj pojawia się jak zwykle ten stereotyp, że kobiety malują się, żeby być ładne dla innych, a nie dla siebie i nie robią tego w ogóle z powodu tego, że to jest ich pasja albo jakieś zainteresowanie, albo lubią sobie poeksperymentować. Akurat kredkę mam, kredkę mam, ale czarną. To może trochę zająć, bo wiecie, lata praktyki. Osoby, które znają się na makijażu, pewnie mnie oglądają, dostają takiego raka. Sorry. Czy to was satysfakcjonuje? Okej, next one. Ale punkt szósty to czeczaste, dorysowane brwi. To nie jest coś, na co z chęcią patrzą faceci. Oczywiście bujne brwi z pewnym umiarem są wskazane. <laughs> Jednak zdecydowanie ograniczmy naszą inwencję twórczą w przypadku dorysowywania brwi. Niestety ta kredka jest moją jedyną. Więc tą samą kredką robimy sobie brwi. Będą czarne. Co to? 7. Kolorowe włosy, ale to już mamy z głowy trochę. Naklejki, wzorki na paznokciach. Generalnie mężczyźni nie przepadają za zbyt jaskrawymi kolorami, ozdobieniami i wzorkami na paznokciach. Preferują zadbane paznokcie o stonowanych kolorach. Niestety nasza lista dobiegła do końca, ale na szczęście internet obdarzył nas wieloma artykułami typu czego mężczyźni nie lubią w kobietach. 11 cech kobiecego wyglądu, których faceci nie lubią najbardziej. Zaniedbane dłonie, obdrapany manikir. Tak lepiej? Podwójne proszkowanie twarzy. Czyli zbyt duża warstwa pudru zwanego przez także tapetą lub gipsowaną ścianką. Pięknie. Ale to podwójne było powiedziane. Mówią, chcesz być piękną, musisz cierpieć. Teraz rozumiem. Ciało w tatuażach. Co prawda dziś coraz więcej kobiet decyduje się na robienie sobie tatuażu, niemniej niewielu mężczyzn takie pomysły popiera.
Skóra kobiety sama w sobie jest wspaniała. Miejsce sztuki jest na ścianie, a nie na ludzkiej skórze. Tatuaże, zwłaszcza duże i kolorowe i masywne na kobiecych ramionach, rękach, łydkach czy nad kostką, są według mnie męskie. Wyglądają fatalnie do delikatnej kobiecej sukienki. Zauważyłam, że moja brew tak trochę, dyslokacja brwi. Zawsze chciałam mieć tatuaże. Zobaczymy, co ta pani tutaj ma. Gwiazdkę, okej. To niesamowite. Właśnie musiałam odebrać telefon mojej mamy, która pytała mnie o studia. A ja siedzę tutaj i rysuję sobie gwiazdki. I robię z siebie pośmiewisko w internecie. Pani ma jeszcze jakieś wstążki z napisami. O. Teraz jest kolorowy. To najlepsza rzecz, którą kiedykolwiek w życiu lewą ręką narysowałam. Co nie? Brwi jak logo McDonald's. Da się naprawić. Proporcjonalnie wielkie usta. To da się naprawić. Możemy mieć Miranda Sings. Ha. Tak lepiej. Z tego, co się znam na rysowaniu i na sztuce i na anatomii ludzkiej, to usta tej typki wcale nie są takie złe. To mnie chyba bardziej martwi. Teraz idzie mój ulubiony punkt. Mój ulubiony punkt z tego wszystkiego. A zaniedbane grube ciało. Jeśli tusza nie wynika z choroby, to z zaniedbania i opychania się kolorowymi, słodzonymi napojami i fast foodem. Kobietę uznaje się za zaniedbaną. Jeżeli widzę, że kobieta, w dodatku młoda kobieta, jest tłusta i opycha się na ulicy kebabem czy innym fast foodem, odbieram to jako jej ignorancję w stosunku do swojego ciała. Mam wrażenie, że osoby, które tak robią, traktują swoje ciało jak zwykły śmietnik. Co z tego, że później kupują tabletki na odchudzanie czy przechodzą na dietę, jeśli o siebie nie dbają w wieku 20-20 kilku lat. To znaczy, że mają gdzieś nie tylko swój wygląd, ale i swoje zdrowie. Mówi Stanisław. No kurwa, pan Stasiu nam pojechał, nie? Pan Stasiu wie co jest zdrowe, co nie? Tam kobieta nie może o siebie nie dbać, ona nie może jeść kebaba. Kebab jest dla facetów. Nie ma tylko cech wyglądu, których nie lubią faceci, mam też cechy charakteru, w które za bardzo się nie zagłębiałam, ale jest jedna po prostu perełka, jest jedna perełka w tym wszystkim. Po prostu musiałam sobie ją zostawić, musiałam ją przeczytać. Tak nie wypada.
Równość kobiet i mężczyzn. Tutaj już wiemy, że będzie dobrze. Równość kobiet i mężczyzn to podstawa naszej obecnej cywilizacji. Jednak wiele z Was, drogie panie, zrozumiało wspomnianą równość na opak. W tym wszystkim nie chodzi o to, byście stały się nami. Zachowajcie swoją kobiecość, bo to ona nas do Was przyciąga. Subtelność, urok, delikatność to wasze największe atuty w walce o męskie serce. Dlatego też nie zachowujcie się jak my. Nie bluźnijcie. Nie plujcie na chodnik niczym piłkarz w trakcie meczu. Problem jest taki, że to nie jest tak, że to nie wypada kobietom, to nikomu za bardzo nie wypada. Kobieta nawet w męskim garniturze wygląda seksownie, ale pamiętajcie, że to zwiewne sukienki i bluzki na ramionczkach pokazują waszą kobiecość. Nie zakrywajcie się przed nami. Zupełnie tak, jakbyśmy miały coś zwanego własną wolą. To też nie trzeba pamiętać, że mężczyźni są wzrokowcami. Brzmi to tak, jakby nie mieli umysłów. Ja jednak chyba wierzę w mężczyzn, wierzę w to, że mają umysły i że nie lecą tylko na to, co widzą. I tak najbardziej w tym fragmencie rozwala mnie to, że zaczyna się równość kobiet i mężczyzn, a potem opisuje jednak, że nie ma równości kobiet i mężczyzn, bo i tak kobieta ma się podobać facetowi. Mam nadzieję, że dzisiaj wszyscy nauczyliśmy się czegoś wartościowego, ja szczególnie. Widać wyraźną zmianę na lepsze. Wyglądam trochę jak Joker. Ja idę się umyć, a wy w międzyczasie możecie zasubować albo polajkować mojego peja na fejsie. Cześć mamo, jesteś ze mnie dumna.